Siemka! Z tej strony SajexX i Breezer, tak?
Ta, dobra, to jedziemy. Ja zbiorę drewno. Tam mamy zadania spisane na tabliczce, bo sobie wypisaliśmy przed nagraniem.
Tak, to jest twórca mapy i nazwa mapy.
Mapka. Może przeczytaj.
Welcome to Other...
Chodziło o nazwę i twórcę mapy.
Co?
Chodziło o nazwę i twórcę mapy.
A, Other Planet V2.0, czyli ta druga część, raczej wersja taka jakby.
Cześć.
By IHT I hate pink, czyli nienawidzę różowego. Ho, ho, ho.
Ty to jesteś po prostu.
Dobra, tak więc ja...
No i w tym odcinku na pewno zrobimy domek.
Tak, zrobimy pierwsze zadanie, czyli zbudować domek z Brickstone'a, którego mamy tu. Był na początku. Przed pierwszą nocą, tak?
No. Pewnie nie zdążymy i będzie śmiesznie.
Tak.
Lol.
Tu, tu, tu.
Menu mi się włączyło, dobra, mniejsza z tym. Szybciej to drewno, szybciej. Tam była siekiera chyba, nie?
Tak, rzucę ci.
Lol.
Masz kamienna. O, zdobycie drewna.
Rzeźcika. No. Aż jej rzucił tą siekierą.
Patrz, co ja mam.
Teraz nie będziesz miał.
Mam twój nos.
Tak. Ej, tu jest glowstone, niszczymy go czy nie?
No, zniszcz, zniszcz, zniszcz.
Czekaj, żeby... Muszę się upewnić, że całe drewno rozwaliłem, żeby liście spadały. Masakra. O, tutaj jest ukryty.
Znalazłem węgiel.
Gdzie?
Pod tym krzaczorkiem tamtym drugim. Siup, tutaj nie ma.
Sadzonka i więcej glowstone'a. Mamy jakieś zadanie z tym?
Niestety.
Chyba nie. Zadania będziecie mieli w opisie tak samo jak link do mapy. Chyba.
No raczej tak. Tu, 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 tu.
Chyba te liście nie znikają.
I będziemy się starać w każdym odcinku przynajmniej jedno zadanie zrobić, żeby być tak.
No, ale jak wyjdzie, to sami wiecie. Chujowo. Kit, najwyżej później się dotnie to drzewo.
Tu, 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 tu.
Tym, tym, tym. No i pięknie dużo drewna. I na serio czegoś nie ściąłem. Później SajexX wejdzie i to zrobi.
Ta, ta, ta.
Dobra, mam sadzonki. Sadzimy sobie.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać.
Mi już głód spada, mamy szkło.
To o.
Obrzesz to szybciej.
Siup, siup. No to mi może pomóż, bo mnie ręka boli.
Dobra. No na pewno. A od czegoś innego na pewno. Dobra, robimy crafting table. To jeszcze mniej więcej trzeba będzie jakoś ten domek wybudować.
Patrz, co mam.
Skąd to masz, ty złodzieju?
Siup, siup, siup.
Siup, siup. A, dobrze.
Żryj to.
Dawaj tabliczkę. Dobra. To może być trochę nudne.
O, włączone.
O, włączone. A, myszka mi się rozładowała.
Ta, ta.
Ta. Dobra, to jeszcze trzeba mniej więcej jakiś taki środek wyznaczyć, nie? Żeby to jakoś fajnie wyglądało.
Nie.
Chyba ty. Dobra, tu jest mniej więcej środek. Środek. Tu też jest środek.
Tu jest środek.
Czekaj, położę podłogę.
Przeczuwam, że zaraz brat do mnie wparaduje.
To go wypierdolisz. No, co ty robisz?
No buduję podest.
Jaki podest?
Nie wiem. Schody, o. No, schody. Pomóc ci?
Nie.
Ja to przedłużę.
Nie, czekaj, nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdzie takie trochę małe. Weź, rusz się.
Nie.
Ej, zrób kill off.
Daj drewno i połóż może nie glowstone, tylko tego workbencha.
Workbencha, masz workbencha, drewno z skrzyni. Nie zrobiłem miejsca na wejście. Hehe. To takie zabawne.
No.
Wyjście się zrobi z tej strony.
Masz gilofa.
Kamienny.
Nie mam kamienia.
W sensie drewniany. Lipa. Dobra, ups, sorry.
Dobra, to trzeba jakoś okna wstawić.
Jak coś, to tutaj jest węgiel. To sobie go zbierę.
Nie, wyjście będzie z tej strony. Tak będzie lepiej.
Takie podwójne, żeby była faza.
Nie podwójne, nie mamy tyle. My nie burżuazja, my nie banany.
Banany. Lubię banana. Kaktus. Ej, ja zrobię farmę kaktusów.
No to zrób tam gdzieś był piasek.
No wiem, dobra.
A wezmę szkło i...
Uhu. Dobra, ja już odteguję trochę zadań. Siup.
Jak trochę zadań.
No bo zrobiłem farmę kaktusów. Znaczy...
Jeden kaktus to nie farma, może bez przegięcia, co?
Ciii.
Tak myślałem.
No dobra.
Robić na wysokość 3 czy 2?
Jabłko! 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 Co? Słucham?
Na wysokość 3 czy 2 robić?
Trzech albo dwóch, bo nie mamy pieniędzy. Brak refundacji z Unii. I tak się mówiło? Ja tutaj, żeby tak podkreślić kolor. Tak, o.
Weź.
No ale to fajnie będzie wyglądać.
Spadaj na drzewo.
Fajnie to będzie wyglądać. Czepiasz się.
Zrób mi deski. Deski.
Deska? Deska, deska, deska.
No, jesteś deska.
A ty ile chcesz tego deski? Ile chcesz tych desek?
Nie wiem.
Całe przerobię.
Dzięki.
Całe?
Co nie?
To jest tak?
Czekaj. Daj mi trochę drewna. Mamy 3.
Marna.
Ej, trzeba wejść, idź po węgiel.
Ale kuciol! Żal.pl, co za...
Ha, ha, ha.
Też chcę.
Była tylko jedna. No daj mi te deski.
Co? A.
Już nie można na raz o węgiel.
Ej, jabłko, moje jabłko.
Tam jest coś twoje.
Siub.
Dobra, co by teraz zrobić?
Farmę melonów.
Ej, wykop węgiel.
No to daj mi kilowa.
Trzeba pochody nie zrobić.
A mam kilowa, dobra.
Już ci dałem.
Nie. Żelazo.
Jaki X-rayowiec. Wiesz, to chyba się noc robi, wiesz?
No, raczej.
Wiesz, to chyba się noc robi, wiesz.
<laughs> Połóż workbencha.
On gdzieś stoi.
A, za domem, dobra. Widzę. No.
Ha, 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 ha.
Co za świnia.
Ha, ha, ha.
Facet to świnia. Aha. Prawie szkło zbiłem. Dzięki.
Chyba ty.
Chyba ty.
Tam, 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 tam.
Dobra, to nie dam ci węgla.
Dobra, chodź tu.
<laughs>
Teraz potwory zaczną się spawnować i będzie źle.
Czekaj. Sobie żelkazo wydobędę.
Tylko nie zgiń, bo noc idzie.
A nie zginę, ja to...
Jeszcze kamień na piecyk byś wziął.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Piekarnik. A ja podniosę sufit, jeśli da radę.
Dobra, mam 8. Tego czegoś. Fuj, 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 fujowego.
Później się dorobi piętro.
Robię piekarnik. Zrobię te pochodnie, tak? Mam zrobić?
To da, wystarczyło. Chodź, no zrób. I połóż gdzieś tu.
Ups. Siup.
Co ty robisz?
No. Design.
Dobra, co teraz możemy porobić?
Teraz możemy pójść spać, a nie mamy wełny. Dobra.
Chyba nie myślisz już w ogóle.
A, klipery! Mamo. A może zrobimy cięcie i w dzień się pojawimy.
Nie, myślę, że to słaba opcja.
Taka magia będzie. Magia kina.
Tum, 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 tum.
Kurde, przydałby mi się Optifine.
Skrzyneczka. Ktoś ma.
To zobacz, co jeszcze możemy takiego łatwiejszego zrobić.
No.
Dobra, ja szybko wpadnę tam i pozabijam pełno O, boję się.
Zbuduj fosę z lawy przed creeperami. To w sumie dałoby się radę zrobić, tylko że mamy jedno wiaderko chyba.
Z lawą?
Jedno wiaderko lawy. To chyba nie będzie się dało oblać całego dookoła.
No, raczej nie. Dlatego będziemy musieli... Zrobimy nieskończone źródełko wody. La, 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 la.
Czemu tutaj?
No bo jacuzzi.
Zombie, ja chcę miecz. Miecz.
Ale ja se...
Ile szkieletów.
Właśnie ja se zrobię żelazny mieczyk.
Porażka.
<laughs>
Ej, zombie nam drzwi, ej, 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 ej!
Ej, my jesteśmy na hardzie?
Ta.
What the fuck?
Fuck.
Jezus Maria.
Siekierą. Oni nam będą drzwi niszczyć.
Robimy... 4T potrzebujemy. Siup, siup, siup.
Won. Haha.
A my jesteśmy na hardzie?
Nie wejdziecie. Tak, hard.
Co za...
Daj wiaderko.
Czekaj, robię nam miecze.
Po co nam miecze? Ja zjem jabłko.
Żeby ich wybić.
Jeszcze ciastka.
Marż. Ja idę ich zabić. Idziesz ze mną?
Hehe, nie wyjdziesz.
Bez ciebie nie pójdę.
Bez ciebie nie idę.
<laughs> Ja wszystko odłożę i idę tam na nich.
Lol. Nie, Creeper, nie!
Ja pierdzielę! Ja bo mamo, mamo!
Nie!
<laughs> O Boże, o Boże, mamo, mamo!
To słaba opcja chyba, wiesz co?
A, wybuchnie!
Zabity! Uhu, zabiłem go.
No. Fuck.
Idzie Creeper! Zamykaj. Boję się.
Ej, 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 to jest niebezpieczne. Odsuń się stąd. Odsuń się stąd!
No ja chcę go <laughs> zabić.
Kici, kici.
Jest coś...
Fuck!
O kurde!
Ej, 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 nie, nie podchodź, nie podchodź! Nie! Zostaw ich, zostaw ich. Ej, mamy nitki, możemy zrobić chyba.
Co?
Łóżka.
A ile mamy nitek?
Dużo.
To zrób. Ale...
6. Równo na łóżka. Już teraz i tak nie pójdziemy spać.
On się na mnie patrzy.
Ej, kop dziurę w dół.
Dużą?
Głęboko w dół. Tutaj i tak nie będziemy mogli pójść spać. Człowieku. Ale wiesz jak kop, tak wiesz.
Wągiel.
Hej, no czemu ręką mózgu?
Nie wiem, czekaj.
Dobra, daj mi to, ja to zrobię, wiesz co.
Ok.
Będzie szybciej, zdecydowanie.
Masz tam kamienny chyba kilo.
No wiem, wziąłem.
A, okej.
Ale na początku trzeba...
Ja je pozabijam.
Nie! Chatę nam rozsadzi.
O to chodzi.
Zabije cię, jak rozwali nam chatę.
Ej, potrzebujemy jednego żelaza.
Do czego?
Do wydobycia redstone'a. He, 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 he.
Po co nam to? Pochodnie byś lepiej przyniósł. Okej, jedną mam.
<laughs> Dobry żart. Marsz. Marsz pochodnie.
Teraz tylko połowa serwera musi spać. No to cześć. No.
No, co?
Wpchnąłeś mnie z łóżka. Lol, prawie zginąłem.
Ja pierdolę.
Weź, mam pół serduszka, odsuń się stąd.
<laughs> Ale ciemno. Boję się ciemności. Ej, ja też chcę łóżko.
No to robi, nie?
No to rób, nie?
Jaskinie.
Jaskinia bobra. Bober i pan.
No dobra, kładź łóżko.
No to chyba ty kładzi.
No lol.
Herbie, Herbie, Nerbi, Herbie, Nerbi.
Ty masz drugie.
Nie ma. A, mam.
Lol.
Hi, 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 hi.
Zobaczymy się po krótkim cięciu.
Tak?
Już. Dobra, jesteśmy po cięciu. Teraz spróbujemy zabić te creepery. Fuck.
Ej, ty ich tam zajmij, ja ucieknę od tylca. Daj mi kilof.
Nie wybuchaj.
Daj mi kilof.
Nie wybuchaj.
Daj kilof.
Siarga. A i tam jest creeper za tobą.
O szlag.
Nie wychodź teraz.
Dobra, se poszedł. Mam nadzieję, tak, poszedł se.
A tu kolejny przyszedł. Fuck. Kolejny by wybuchł, lol. Szkło nam rozsadził.
Ja pieprzę.
Nie, nubie.
No bo skrył się. <laughs>
Fuck.
Ja to naprawię. Ja pieprzę, następny. Ops. Jezu, ile ich jest. <laughs>
La, kolejny. Ej, tu idzie jeszcze jeden.
Jezu, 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 mamo, mamo, nie mnie.
Fuck.
Blok żelazny.
Ej, blok żelazny.
Ale fajnie.
To jest chyba spawner, ej.
Zabiję to go.
Lol. Jaka porażka.
Znowu zginąłem. Fuck.
Skrzynkę rozsadziło.
Wiem. Dobra, mam itemki ze skrzynki. Ej, będziemy musieli się przeprowadzić.
To przeprowadzić. Naprawiasz to.
<laughs> Ty też.
Mam żelazny blok, haha.
<laughs> Jest. Ej, czekaj chwilę.
Naprawiaj to.
<laughs>
Twoje itemy są nawet na dole.
Ale czekaj. Musimy odznaczyć.
Zatamuj tą wodę.
Zbuduj dom. Zabij 5, nie. Znajdź.
Omega, omega.
Znajdź blok żelaza. Dobra.
Dobra. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym.
Tak, cześć.
My będziemy sprzątać.